Najprostszy i najszybszy sposób na przedstawienie ogniwa uczniowi to pokazanie rysunku i omówienie, uwaga, krok po kroku, co się skąd wzięło. Mianowicie, że połowa tego obrazka to jest półogniwo, czyli połowa ogniwa to jest półogniwo. I teraz elektroda, która jest metalem, będzie się utleniała, czyli roztwarzała się, będą na niej powstawać dziury, dlatego że jest to metal aktywniejszy chemicznie, czyli taki, który ma potencjał elektrochemiczny niższy. Reakcja, która tutaj zachodzi, skoro to jest anoda na literę A, zachodzi reakcja utleniania również na samogłoskę. Zwróć na to uwagę uczniowi, dlatego że będzie mu znacznie łatwiej zapamiętać, na którym półogniwie jaka zachodzi reakcja. Czyli anoda zaczyna się na samogłoskę i reakcja, która tutaj zachodzi, również zaczyna się na samogłoskę. Zapis reakcji utleniania zawsze będzie polegał na tym, żeby metal, który był w tym momencie blaszką, ciałem stałym bez dziur, roztworzył się i żeby na nim powstały dziury. Mamy tu reakcję utleniania, dlatego będzie to anoda. Jeżeli chodzi o drugie półogniwo, to możesz to przedstawić uczniowi analogicznie tak samo, czyli opowiedzieć znowu, że półogniwo miedziowe to jest połowa tego całego ogniwa, które mamy na rysunku, czyli prawy zbiorniczek. I teraz katoda jest na spółgłoskę, więc zachodzi reakcja redukcji, bo redukcja też jest na spółgłoskę. Spółgłoska, spółgłoska. I teraz reakcja, która zachodzi, zapisujemy tą reakcję redukcji i chodzi tu o to, że C U dwa plus, które było w roztworze, wchłonęło w siebie dwa elektrony, pobrało dwa elektrony, które pływały w zbiorniku i zredukowało się do postaci ciała stałego, a ciało stałe osadza się na blaszce w postaci dodatkowego guza, ewentualnie dodatkowego nalotu. I teraz zwróć też uwagę na ładunki. Dlaczego anoda ma ładunek ujemny, dlaczego katoda dodatni, jak to łatwo również będzie e, zapamiętać. Jako że elektrony z anody muszą zostać odepchnięte, żeby przeleciały do półogniwa katodowego, muszę, anoda musi mieć znak minus, żeby odepchnąć minusy, które są na elektrodach, elektronach. A dlaczego katoda ma znak dodatni? No, żeby ten ładunek dodatni przyciągnął do siebie ujemny ładunek, jaki niosą ze sobą elektrony.